Jesteśmy w wiosce odlotowo na Mazurach. W wciąż nie wciąż w sposób znikają ludzie. Gładny. Bardzo. Ale nie tak jak ja. Tak! Tak! Czy widziała pani księdza? Co wiem? Nic. zleca z grubą krwi ogrysuję! Dlaczego akurat ja? Po niemcu kolka, a po księdzu kupa regularna. RAMORD Ze mnie już szlauchem spuszczają. A żeby ci moja krew w gardle stanęła ty antychrystu jeden! Co to? Witamina? To może być trucizna. A na coś czuję. O, Wczoraj miałem urodziny. No to trzeba było mówić. Coś by się zorganizowało. Vampiren.